Dzisiaj na, na koncercie zbieramy na leczenie Krzysia Dudy, e, który jest chory na achondroplazję. E, chor- ta choroba sprawia, że ma skrócone kości przedramion i ud. Jednak mimo to Krzyś się nie poddaje, e, śpiewa, gra, jest harcerzem hufca Z H P Legionowo e, i też się dobrze uczy.
Dzisiaj na scenie właśnie wystąpili między innymi zespół B O R Y, Cisza Jak Ta, Andrzej Krzywy, Pod Górę. I co jest takie wspaniałe, że temu wszystkiemu Krzyś towarzyszył. Krzyś śpiewał z każdym wykonawcą, sam poprowadził całą uroczystość, więc to jest wspaniałe, że pomimo swoich, swojego niskiego wzrostu potrafi takie rzeczy zdziałać. Po prostu całe wielkie jego serce wlał właśnie w ten dzisiejszy koncert.
A wlał je po to, żeby móc sam troszeczkę być wyższy, żeby móc realizować swoje pasje i realizować swoje marzenia. Dziś podczas tego koncertu zbieraliśmy po prostu na jego rehabilitację, ponieważ w Poznaniu pół roku temu miał operację.
Nie ukrywamy, że będziemy dalej to wszystko kontynuować, między innymi na wiosennym czarowaniu, które odbędzie się piętnastego, szesnastego i siedemnastego kwietnia tutaj w Legionowie, w zespole szkół numer jeden, na który wszyst- serdecznie wszystkich zapraszamy.
To znaczy jestem zaskoczony, bo tyle osób przyjechało i każdy śpiewał więcej piosenek niż, niż podpisaliśmy w umowie. Mimo że nie podpisywaliśmy umów. Po prostu umówiliśmy się na trzy piosenki, ile zespół da radę. Ale przyjeżdżali ludzie, śpiewali więcej piosenek. Niektórzy nawet mnie zapraszali do śpiewania. Normalnie jestem szczęśliwy, zaskoczony.
Jestem, jestem kamykiem lecącym w twoje okno, stukotem dziobu ptaka, w rytm alfabetu Morsa, niepodlewaną ziemią, złożoną topografią, stopami, które boso przeszły drogi szmat. A gdybyś mógł dzisiaj zamienić się w spadochron, mogłabym polecieć gdziekolwiek razem z tobą. A gdybyś mógł dzisiaj zamienić się w falochron, mogłabym być statkiem, portem i brzegiem.
Tak, to w czerwcu miną dwa lata, od kiedy znamy się z Krzysiem. Poznaliśmy się w Krakowie, vis-a-vis Sukiennic, takie powiedziałabym monumentalne e, okoliczności e, przyrody. Zaśpiewaliśmy wtedy razem w koncercie Anny Demnej, Zaczarowana piosenka, e, moją piosenkę Spadochron. I tak się poznaliśmy i zaprzyjaźniliśmy się. E, Krzysiu przychodził na wiele naszych koncertów i te nasze więzi się zacieś- zacieśniły, złapaliśmy prywatny kontakt i podziwiam Krzyśka za niesamowitą siłę woli, za fajny, przebojowy charakter, za to, że wkłada niesamowicie dużo mocy w rozwój swoich talentów, których jest całe multum, i za to, że jest taki dzielny w, W walce o to, żeby było mu w życiu lepiej. E, Dlatego z przyjemnością przyjechaliśmy dzisiaj na, do Legionowa zaśpiewać kilka piosenek akustycznie z Krzysiem Łochowiczem, moim gitarzystą.
Bez próby!
Tak jest.